Dzień dobry, widzowie. Dla was dzień dobry, a dla mnie no dobranoc, bo jest u mnie 21:04. Hop, och, gramy w Battle Flip 3D. Hop, takie cienkie to 3D trochę. Ja już ogólnie sobie trochę pograłem. Hop, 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 hop. Wow, wow, o ku... Hop, hop. Dobra, mamy to. Jest. Otóż, moi drodzy widzowie, odcinek w poniedziałek, we wtorek, bo ten odcinek nagrywam na poniedziałek, bo teraz jest sobota, jak to nagrywam, to <clears throat> w poniedziałek ten film będzie, a we wtorek będzie film bez głosu z Subwaya, bo już ten film na wtorek nagrałem. O chłopie. Wiecie? Tylko pomyślałem, że lepiej będzie was poinformować o tym wcześniej, niż po prostu was zostawiać bez żadnej informacji. Hop, hop. A więc w sumie to już koniec ogłoszeń druszpasterskich. Tylko po prostu lecimy z przejściem tego gównianego poziomu. Okej. Bo jak widzicie, ciągle się wywalam o tutaj. Patrz. Hop. Jest. Pyk, pyk. Mamy to. Dobra, znowu. Leć. Ku. Źle to robię. Hop, hop. Hop. Hop, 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 hop. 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 Hop, hop. Hop, hop. Hop. Pyk. Dobrze nam idzie. Patrz.
I teraz nie wiem, co zrobić. Kurde. Ja ledwo dotknąłem ekranu, a już mi zaliczyło jako skok. Hop, hop, hop. Hop. Pyk. Dobrze. <laughs> XD. Pyk. XD, że ta szafka się nie zawaliła. Bo skoczyłem na książki, to się nie zawaliła. Dobra. I patrz. Hop, hop. Proszę bardzo. 3 razy chyba tam zginąłem. Nie. Nie, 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 nie. A. <clears throat> Wy wiecie, tutaj się mogą wydarzyć się różne rzeczy. Jestem zmęczony po całym dniu. Hop, hop, hop. Jest jeszcze dodatkowo późno. Późna godzina wychodzi. Hop, hop. Więc... Chłopie, ja drugi raz nie kliknąłem. A teraz mnie jeszcze kliknięć nie zalicza. Ja pierdolę. Co? Ja... Jak? Hop. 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 Pyk. Pyk. O chłopie. Hop, hop. Hop, hop. Pyk, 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 pyk. Jest. Jest. Nie. Kuźwa, z pamięci teraz lecę. Hop, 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 hop. Pyk, pyk, pyk. Chłopie. Pa. Bum, bum. Pyk, pyk. Ku. A.
Jakbyście się pytali, gdzie jest Stumble Guys, to spokojnie. Stumble Guys będzie. I teraz tak wam powiem. W wakacje odcinki będą tylko w piątek. A teraz też ja będę wyjeżdżał na wakacje, to wtedy się nie będą pojawiały filmy około 2 tygodni. Naprawdę przepraszam was, widzowie, ale nie mogę wtedy nagrywać, bo praktycznie nie będę miał w ogóle żadnego internetu. A więc gówno mi z tego wyjdzie. O kurwa. A, dobra, hop. Hop, hop, hop. Hop. Patrz. Co jest? O chłopie. Patrz. Pyk. Bez głosu. Nie. Nie. Co? Jak? Dobra. Co jest? Patrz. Pyk. Lecę. Hop, hop. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Chłopie. O chłopie. Co tu się odwala? Dobrze. Hop, hop. Nie! Nie! Nie, nie. O kurwa. Ja pie... Chłopie. Ja pie...
Chłopie, patrz. Pyk, pyk. Dobra. Jedziemy. Pyk. Pyk i pyk. Pyk, pyk. Bum, bum. Pyk, pyk. Lecimy. Lecimy. Hop, hop. Dobrze, hop, hop. Dobrze, hop, hop. Dobrze, hop, hop. Dobrze. Dobrze. Dobra. Hop i hop. Jest. Och. A się namęczyłem. Patrz. Pyk. Ma. My to. Co jest? O kurwa. Proszę bardzo. My to robimy. Widzowie, my to robimy. Robimy to. Hop. Hop, hop. Patrz. Hop, hop. Okej. Hop, hop. Hop, hop. Nie. Co, co, jak, co, jak, co, co? Hop, hop. O kur... I zaraz będę tak jak debil. Nie umiał robić najłatwiejszych rzeczy w tej grze. U mnie to tak zwykle jest, że pierwszy raz jest najlepiej, a później coraz gorzej. Pak, pak, pyk, pyk, pach, pach, chłopie, pach, pach, pyk, pyk, pyk. Proszę. Nie! Hop, hop. Dobra. <clears throat> Ale ja tego dotknąłem. Ja tam tego dotknąłem. Gówno. Hop, hop. Hop, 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 hop. Pa, lecimy. Hop, hop. O chłopie. Hop, hop. Hop, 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 hop. Hop. Lecimy. Chłopie, my to zrobimy. O kurde. Hop. Hop. Lecimy. Pyk, pyk. Pyk. Jest.
Mamy to. Muszę. Hop, hop, hop. Jest! Jest! Okej. Pyk, pyk. Ja pie. <laughs> Mhm. Dobra, lecimy. Lecimy. Bum. Trrr. I bum. Trrr. I bum. Trrr. I bum. Trrr. Bum, bum. Bum, bum, bum. Pyk, pyk. Nie! Dobra, chłopie. To już przechodzimy na S. Hop. Ja pier... Okej. Hop, hop. Lecimy. Nie! Co się nie dzieje? Hop, hop. No co tu się odwala? Hop, hop. Hop. Hop, hop. Hop. Czemu ja podwójnego skoku nie użyłem? Nie wiem czemu. Ogólnie tak. Teraz będę nagrywał częściej, bo oczywiście nie będę wstawiał filmów teraz w tym samym dniu, co ja nagrywam. Specjalnie sobie teraz tak nagrywam, żeby później mieć czas na robienie innych filmów. Nie.
A ja, rozumiecie, że byłem lekko za połową? Lekko za połową. Tak daleko. O chłopie, nie, nie. Jak? Ja mówię ogólnie po cichu, bo jest dosyć już późno. Hop. A więc nie chciałbym obudzić rodziców. Hop, hop. Ale chyba oni nawet nie śpią. Coś tam słyszę, chyba telewizor. Ale dobra, to nie moja sprawa. Hop. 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 Hop, hop. <clears throat> Patrz. O kuźwa, mamy to. Dobra. Myślę, że tym miłym akcentem, że przeszliśmy ten poziom, możemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. A więc do następnego. Siema!